Kiedy przeglądałem ten zbliżający się tydzień seminarium, czyli tydzień dwunasty, wiele tekstów jest tam do medytacji, do pochylenia się nad nimi. No ale na ten wstęp, czyli na to rozpoczynający się tydzień, chciałbym wam jeszcze jeden zaproponować. W sumie to dwa. Zobaczymy, jak nam czasowo wyjdzie. Pierwszy tekst będzie z Ewangelii według świętego Marka, z rozdziału, z rozdziału siódmego, wersety od trzydziestego pierwszego do trzydziestego siódmego. Pozwólcie, że go najpierw przeczytam. Znowu opuścił okolice Tyru i przez Sydon przyszedł nad jezioro Galilejskie. Przemierzając posiadłości Dekapolu, przyprowadzili mu głuchoniemego i prosili go, żeby położył na niego rękę. On wziął go na bok, z dala od tłumu, włożył palce w jego uszy i śliną dotknął mu języka. A spojrzawszy w niebo, westchnął i rzekł do niego: Effata, to znaczy otwórz się. Zaraz otworzył się i otworzyły się jego uszy. Więzy języka się rozwiązały i mógł prawidłowo mówić. Jezus przykazał im, żeby nikomu nie mówili, lecz im bardziej przykazywał, tym gorliwiej to rozgłaszali. I przepełnieni zdumieniem mówili: dobrze wszystko uczynił, nawet głuchym słuch przywraca i niemym mowę. Kiedy odkryłem, że właśnie jest to tydzień, w którym Bóg pragnie uzdrawiać nasz język, naszą mowę, pomyślałem sobie od razu o tym fragmencie. Pomyślałem sobie o tym fragmencie dlatego, że to nie własną siłą człowiek ma coś w sobie zmieniać. Nie swoim zaangażowaniem, szlifowaniem, ale mocą Bożą dokonuje się każda zmiana w moim życiu. Piękne było to podsumowanie tego poprzedniego tygodnia i przyszła mi taka myśl, takie natchnienie, takie przynaglenie, Że tylko pełniąc wolę Pana Boga, pełniąc wolę Bożą, która objawia się w naszym życiu, my tak naprawdę stajemy się Jego uczniami. Że wśród tych różnych trudnych rzeczywistości naszego życia tylko pełnienie woli Bożej może nam przynieść słodycz. Tylko pełnienie woli Bożej prowadzi do poranka zmartwychwstania. Tylko wtedy możemy mieć pokój w sercu, który pochodzi od Jezusa zmartwychwstałego. Ale wracając do tego naszego fragmentu, pięknie on się wpisuje w naszą codzienność. Jezus przechodzi wszystkie nasze posiadłości. Przechodzi i szuka, kogo by uzdrowić. I piękne jest to, że spotyka nas. Spotyka ludzi, którzy są głusi i którzy są niemi. Dzisiaj, kiedy spojrzymy na, na to wszystko, co dzieje się w naszym świecie, kiedy popatrzymy na ludzi, to właśnie tacy się wydają. Z jednej strony głusi na to, co Bóg chce im powiedzieć, bo tak są wsłuchani w to, co mówi świat, że nie mogą dosłyszeć, usłyszeć tego, co Bóg chce powiedzieć. A z drugiej strony tak dużo paplamy, tak dużo mówimy dzisiaj, na wszystko wyrażamy nasz sąd, na wszystko wyrażamy naszą opinię, na wszystkim się znamy, na wszystko mamy własne zdanie, że trudno nam jest pozwolić Panu Bogu, żeby On przez nas przemówił. Ale Jezus pragnie to w nas uzdrowić. Jezus dotyka dzisiaj naszych uszu, abyśmy mogli to usłyszeć, co chce do nas powiedzieć. I dotknie naszego języka, aby nas uzdrowić z tego, co my wypowiadamy. Ale to za chwilę. Głuchoniemy może oznaczać człowieka, który nie otwiera się na słuchanie Słowa Bożego, ani nie otwiera swoich ust, aby głosić wielkie dzieła Boże. I konieczne jest to, aby Jezus go uzdrowił.
Może się to dokonać przez dłuższą praktykę. Może się to dokonać przez pewien czas, ale może się to dokonać w jednym momencie. I słyszymy wiele historii, wiele świadectw o tych, którzy tak po prostu w wierze dojrzewają. Nie dzieje się nic spektakularnego w ich życiu, po prostu w wierze dorastają. Ich rozwój w sposób naturalny dochodzi do jakiegoś kulminacyjnego punktu, w którym oni już zdają sobie sprawę, jakby wyczuwają naturalnie, że stają się uczniami Jezusa, że już są gotowi o Nim dawać świadectwo. Ale są takie osoby, które przeżywają jakieś spektakularne nawrócenie. To się dzieje w tym jednym momencie. Czy w kościele, czy na jakimś spotkaniu. Ale ich nawrócenie dokonuje się w jednym momencie. Kiedy porównamy się do tego głuchoniemego, skoro był głuchoniemy, to znaczy, że to był przez całe swoje życie. On nic nie słyszał i nic nie mówił. Jezus musiał przyjść do niego i on w tym momencie odzyskał mowę, odzyskał słuch. To się wydarzyło w jednym momencie. On nie chodził do lekarzy, nie szukał pomocy. Wszyscy wiedzieli, że on jest głuchoniemy. Skoro tak został opisany w Ewangelii. To było jasne. I tylko Jezus go uzdrowił, nic poza tym. Żaden lekarz, żaden znawca, ówczesny lekarz. Ale zanim to się dokona, musi nastąpić pewien proces. I Jezus ten proces na, na kartach Ewangelii nam opisuje. Początkiem zbawienia, początkiem uzdrowienia jest wyprowadzenie chorego z tłumu na ubocze przez Pana, który go tam zabiera. Kiedy stajemy i klękamy przed Najświętszym Sakramentem, to my też jesteśmy wyprowadzani na ubocze, wyciągani z tłumu, bo przed Bogiem jesteśmy indywidualnie, przed Nim stajemy indywidualnie. On nigdy nie patrzy na nas przez pryzmat drugiego człowieka. Zawsze patrzy w to, co jest w moim sercu. I kiedy my stajemy przed Bogiem na modlitwie, zawsze jesteśmy w pojedynkę, tylko ja i Bóg. Chociażby zgromadzimy się tutaj, chociażby było to wydarzenie na Stadionie Narodowym, to przed Bogiem jesteś tylko ty i Bóg. Tylko On i twoje serce.
To jest początek naszego uzdrowienia. Wyprowadza go Jezus na ubocze i pragnie popatrzeć w jego wnętrze. Co tak naprawdę się wydarzyło w jego życiu, że on jest nieszczęśliwy? Dopiero wtedy wkłada palce w jego uszy i otwiera go darem Ducha Świętego. Dopiero wtedy otwiera jego usta na mowę. Ciekawe jest to, że Jezus spluwa na ziemię i do tego, i dotyka dopiero głuchoniemego. Jakby chciał pokazać, że człowiek jest słaby jak proch. Pięknie to się wpisuje w ten Wielki Post. My jesteśmy słabi jak proch. Doświadczyliśmy tego, kiedy posypaliśmy głowy popiołem. Dopiero uzdolnieni przez Boga możemy otworzyć się na to, co Bóg chce do nas powiedzieć. Dopiero uzdolnieni przez Boga, przez Ducha Świętego, możemy głosić Jego wielkie dzieła. Dopiero kiedy nasz język, nasza mowa zostanie uzdolniona, uzdrowiona. Bo my dużo mówimy, ale mało o Panu Bogu. Co może oznaczać ta ślina? Może oznacza smak mądrości, o czym świadczy mędrzec w księdze Syracha. Tak jakby Jezus dawał mu coś z siebie, przekazywał mu coś z siebie. Wkłada w jego usta fragment siebie, fragment swojego słowa. I można, co prawda, posiąść taką całą mądrość na świecie, przeczytać miliony książek teologicznych, religijnych, aby móc głosić dzieła zbawienia, ale jeśli Bóg nie wleje w moje serce swojego ducha, to będzie tylko naukowa paplanina, która może do końca nikogo nie przekonać, ani nie pozwoli nikomu doświadczyć, kim tak naprawdę jest Pan Bóg. Zaraz otworzyły się jego uszy, więzy języka się rozwiązały i mógł prawidłowo mówić. I staje przed nami w tym fragmencie człowiek głuchy i niemy.
Ale to wszystko się dokonuje, aby uzdolnić tego człowieka do wiary. Uzdolnić tego człowieka, aby iść i głosić wielkie dzieła Boże. Dlatego Jezus zabrania. Jezus przekazał im, żeby nikomu nie mówili, lecz im bardziej przykazywał, tym gorliwiej to rozgłaszali. Kiedy Bóg otwiera naszą mowę, kiedy Bóg uzdalnia nas do głoszenia wielkich dzieł, to nie da się tego już zatrzymać. Jest w nas tyle energii, w nas jest tyle pokładów Ducha Świętego, tyle emocji w nas się rodzi, że kto tak naprawdę dostaje dotknięty Duchem Świętym, kto tak naprawdę dostaje dotknięty przez Boga, no nie może się już zatrzymać w tej ewangelizacji. Nie może się zatrzymać w tym niesieniu dobrej nowiny o Jezusie, o Bogu, który pragnie spotkać człowieka w swoim życiu. Skąd czerpać tą mowę? Skąd czerpać to, aby iść głosić o Jezusie dobrą nowinę? I tutaj nam przychodzi drugi fragment, który poszukałem. Jest to fragment z Ewangelii według świętego Łukasza z szóstego rozdziału, który wersety trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć. Nie ma drzewa dobrego, które by wydawało zły owoc, ani też drzewa złego, które by dobry owoc wydawało. Po własnym owocu bowiem poznaje się każde drzewo. Nie zrywa się fig z ciernia, ani z krzaka jeżyny nie zbiera się winogron. Dobry człowiek z dobrego skarbca wydobywa dobro, a zły człowiek ze złego skarbca wydobywa zło. Bo z obfitości serca mówią jego usta. Żeby móc mówić o Jezusie, żeby nasza mowa została uzdrowiona, żeby dar słowa został we mnie wlany, ja muszę się otworzyć na to, co Bóg chce mi powiedzieć. Ja muszę napełnić mój skarbiec piękną, pięknymi słowami, słowami o Bogu. Jeśli ja karmię się czymś, co jest brudne, w cudzysłowie oczywiście, to zaśmiecam swoje serce, swoje wnętrze.
Nie ma się co dziwić wtedy, że mój język mówi w sposób brudny, używa brudnych słów. Jeśli moje serce napełnia się dobrym słowem, a dobre słowo jest takie, które buduje, które stwarza w człowieku dobro, które kiedy wypowiadamy, inna osoba słucha. I to słowo, które my wypowiadamy, w drugiej osobie coś buduje. Powoduje, że ja wzrastam. Macie na pewno takie doświadczenie, że jeżeli się kogoś słucha, to z jednej strony możemy kogoś słuchać i pomyśleć, o, ciekawe, on sobie tam wygaduje różne rzeczy. Albo z drugiej strony, aż nie chcemy kogoś słuchać. Ale macie też na pewno takie dobre doświadczenia słuchania, że kogoś się słucha z takim wpatrzeniem, z takim zasłuchaniem i wtedy czujemy, że to słowo wypełnia nas od środka, że ono nas buduje, że ono nas przemienia od wewnątrz. I na pewno, kiedy zaczynamy czytać Słowo Boże, kiedy zaczynamy zgłębiać Słowo Boże, ono nas od środka buduje. Ono od środka przemienia nasze wnętrze. I kiedy zgłębiamy, zaczynamy zgłębiać to Słowo coraz częściej, coraz częściej, coraz bardziej, zaczynamy je rozumieć, to potem fragmenty z Ewangelii, z Pisma Świętego cisną nam się na usta. W różnych wydarzeniach naszego życia przypominają się nam konkretne fragmenty z konkretnych ksiąg, z konkretnych wydarzeń z dziejów zbawienia. Kiedy porównujemy potem nasze życie do tego, co się wydarzyło na kartach Pisma Świętego, potrafimy odnaleźć dany fragment do konkretnego wydarzenia. To jest piękna mowa wtedy, budująca, że my potrafimy innym przekazać Słowo Boże. Bo naszym językiem możemy zbudować, możemy kogoś rozwijać, ale możemy kogoś zniszczyć i dobrze o tym wiemy. Ile razy żałujemy pewnych słów, jeśli zbyt pochopnie coś wypowiemy, jeśli w emocjach coś zaczniemy mówić.
Ile jest takich sytuacji, w których ja żałuję tego, co powiedziałem, co powiedziałam. Tylko my musimy nakarmić ten nasz skarbiec. My musimy nakarmić nasze serce. Musimy pozwolić Bogu, aby nam coś dał od siebie, aby dotknął naszych ust, dotknął naszego języka. Wtedy to będzie piękna mowa budująca. Myślę, że warto o to zadbać. Myślę, że warto w tym tygodniu tak szczególnie pochylić się właśnie nad tymi grzechami języka. Bardzo, bardzo wiele trudności przychodzi nam właśnie z tymi grzechami języka. Wiele, wiele, wiele razy my się z tego spowiadamy, że grzeszymy języ- językiem, że obmawiamy, że krytykujemy, że oceniamy. A to wszystko czyni nasz język. Oczywiście w cudzysłowiu, bo to wychodzi z serca. To wszystko jest tam w środku. Czym ja się karmię, to potem wydobywam. Nie, nie da się inaczej. Po prostu. Na co patrzę, czego słucham, co czytam. Potem to po prostu odtwarzam. Jeśli ja tego nie zmienię, to nigdy tak naprawdę nie doświadczę piękna, które Bóg przeze mnie będzie chciał w drugim człowieku budować. Więc warto w tym kierunku też spojrzeć, jeśli chodzi o nasze słowa, które wypowiadamy. Boże Słowo jest jasne. Bóg wypowiedział słowo i ono stało się faktem. Ono przyszło na świat. To było najpiękniejsze słowo, jakie Bóg mógł wypowiedzieć. Bo słowo stało się ciałem i zamieszkało pośród nas. Oby nasze słowa też były piękne. Pozwólmy się Bogu do, dotknąć, uzdrowić, aby zmieniał naszą mentalność, aby pozwolił nam czerpać tylko to dobre słowo, które pochodzi z Jego ust, i byśmy potem my tym słowem dzielili się z innymi.